Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Tak jak powiedziałaś, w bardzo wyjątkowym dniu, piątego września jest dniem Światowym Dniem Artystów Malujących Stopami i Ustami. Spotykamy się w wyjątkowym gronie artystów państwa, bliskich osób, w wyjątkowym miejscu, Ewo, którego jesteś tutaj szefową i naprawdę bardzo dbasz o to, bo bardzo dużo się w tej klubokawiarni międzypokoleniowej dzieje i bardzo dziękujemy, że możemy tutaj gościć.
Mnie jest bardzo miło Was tutaj gościć. <laughs>
Jesteśmy przed bardzo ciekawym spotkaniem, ponieważ mamy tutaj artystów i mogę powiedzieć, że to już jest Co, że to są co najmniej dwa pokolenia artystów. Zacznę nietypowo od, od najmłodszego Stanisława, od najmłodszego, który ma nadzieję, żeby być też artystą Związku Artystów, tak? Światowego Związku. Trzymamy kciuki, Stasiu. Gościmy Staś...
Ja zawsze chcę w mniejszych procentach, to może się uda.
Tak, no wierzymy, jak wierzymy, to się uda. Gościmy Stanisława Kmiecika, który już jest członkiem związku z małżonką Moniką. I gościmy po raz pierwszy na plenerze członka już Światowego Związku Artystów Malujących Stopami i Ustami, Grzegorza Gawryszewskiego. Bardzo się cieszymy, Grzegorzu, że, że jesteś z nami po latach, bo poznaliśmy historię, że dosyć długo, że kiedyś spotkałeś się przed, nie wiem, no prawie trzydziestu laty z Piotrem, więcej. I wtedy jakby no nie podjąłeś decyzji, że, że, że będziesz malował. Decyzja zapadła stosunkowo niedawno i od marca jesteś członkiem. Także tym bardziej bardzo, bardzo się cieszymy, że, że, że tutaj z nami jesteś. I słuchajcie Państwo, też na dzisiejszej wystawie możecie oglądać pracę Piotra Pawłowskiego,
Ewy męża.
który no, w październiku minął cztery lata, kiedy odszedł już od nas, natomiast prace są i jakby misja Piotra życiowa, integracja y, trwa i, i jakby kontynuujemy dzieło Piotra i też dzisiaj jest mi niezmiernie miło ogłosić drugą edycję stypendium imienia Piotra Pawłowskiego w ramach takiego żywego pomnika. Założyliśmy Fundusz Wieczysty imienia Piotra i przyznajemy co roku stypendium osobie młodej między osiemnastym a trzydziestym piątym rokiem życia z niepełnosprawnością, która działa na rzecz osób z niepełnosprawnościami, więc bardzo, bardzo to jest też szczególny dzień. Bardzo serdecznie też chciałam bardzo powitać mamę Piotra. Jesteśmy tutaj razem, także i wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie witam.
Tak, to dla nas też taki bardzo wyjątkowy dzień, e, jeśli chodzi o wydarzenie, bo takiego wydarzenia do tej pory jeszcze nie organizowaliśmy. Taki pomysł kiełkował od dość dawna, tutaj właśnie z Ewą, z Agnieszką, która jest też, trzeba wymienić, właściwie Bardzo to już taki ogrom sprawy Agnieszka wzięła w swoje ręce i tutaj załatwiałyśmy wspólnie to wydarzenie, żeby doszło do skutku, żebyście Państwo mogli być z nami, żebyście zobaczyli, jak wyjątkowy jest ten dzień, że takie rzeczy się dzieją obok nas, że to jest bardzo blisko, że jesteśmy taką jednością i cieszymy się bardzo, że to my możemy Wam udostępnić to pomieszczenie, że to my możemy współorganizować z Wami to wydarzenie i mam nadzieję, że to nie jest ostatnie takie wydarzenie. Także jeszcze raz bardzo dziękujemy serdecznie za przybycie.
I oddajmy głos Ilonotowi.
To ja w takim razie opowiem trochę Państwu, co nas dzisiaj czeka.
Dziękujemy.
Porozmawiamy chwilę z malarzami, dowiemy się, co oni robią i dlaczego, a przede wszystkim jak oni to robią. Popatrzymy w praktyce, jak powstaje obraz. Później zaproszę Państwa do zwiedzania tych obrazów, zadawania pytań malarzom, ale nie tylko, ponieważ o obrazach Piotra Pawłowskiego będzie opowiadała zarówno jego mama, która była jakby świadkiem powstania tej pasji, narodzenia się tego talentu, oraz Agnieszka Sprycha, która jest autorką monografii. Fragmenty tej monografii będziecie Państwo mogli zobaczyć w książkach, które tam leżą, Piotr i przyjaciele. No i wysłuchać bardzo ciekawych opisów do tych obrazów. Ale zanim te atrakcje, zapytam panią Monikę Kmiecik, co to za dzień ten piątego września? Dlaczego jest szczególny?
Ten dzień jest obchodzony już od kilku lat. Został wprowadzony po to, żeby pokazać, że tak naprawdę wraz ze śmiercią artysty pamięć o nim się nie kończy, że kontynuować, tak jak wy tutaj w integracji możecie kontynuować dzieło Piotra i przyznawać stypendium. Tak samo dzięki temu, że kiedyś Erich Stegmann założył Związek F A D M F K i pomimo tego, że on już trzydzieści osiem lat nie żyje, to jego dzieło jest wiecznie żywe. W tej chwili na świecie mamy około osiemset artystów i dzisiejszego dnia we wszystkich krajach świata nasi artyści robią to samo, co dzisiaj Staś, Grześ i aspirujący mały Staś. Czyli malują, pokazują swój warsztat pracy, pokazują, że nie jest ważne to, w jaki sposób się maluje, a najważniejsza jest chęć pokazania siebie przez, przez sztukę.
Obiecałam panu Grzegorzowi Gawryszewskiemu, że będzie mógł szybko zacząć malowanie obrazu, żeby Państwo mogli to zobaczyć, jak powstaje obraz olejem, więc muszę zacząć od akrylami.
Nie, nie, akrylami, akrylami. Dziś akrylami, bo za długo.
Dzisiaj akrylami, więc muszę szybko zacząć i wszystko Państwu o nim opowiedzieć, żeby uwolnić go od siebie. Panie Grzegorzu, jest Pan nowym członkiem AMUN-u.
Stypendystą.
Stypendystą. Dlaczego zaczął Pan malować? Mhm. Musi Pan to powiedzieć.
Grzesiu?
Ja powiem.
Cecily.
W takim razie ja powiem, a pan mnie będzie poprawiał, tak? Mówi bardzo cicho, bo to jest w ogóle pierwsza wystawa pana Grzegorza, więc musicie państwo zrozumieć, że jest nieco zestresowany.
Poza tym
Więc ja powtórzę, że pan Grzegorz od dawna ten talent w sobie nosił, ale dopiero po śmierci Piotra Pawłowskiego przypomniał sobie o tym, że taką umiejętność posiada.
Cegłeczko nie może jest.
No i zaczął malować. Jak? Będziecie Państwo mogli zobaczyć tutaj po y, mojej w tej chwili prawej stronie, gdzie są bardzo nasycone kolorami zdjęcia. Y, to ja mówię zdjęcia. Malowane czasami ze zdjęć, czasami y, z rzeczywistości. Pana nie męczę, pan czas start i namaluje coś zachwycającego, z czego pan nie będzie zadowolony, a my tak. <laughs> Ja przejdę do pana Kmiecika, który od dawna jest już członkiem y, Amunu. Cóż pan tu maluje?
Ja jestem pełnoprawnym członkiem V D M F K. A M U N to jest tylko wydawnictwo, a artyści malujący ustami nogami.
Tak, to prawda.
Z siedzibą w, w Raciborzu. Ale tu mówimy o organizacji, która jest światową organizacją i Grzesiu jest stypendystą. Ten jeszcze nie jest, ale będzie.
W części porannej rozmawialiśmy o tym, czy sztuka osób z niepełnosprawnością czymś się różni. Nie zaskoczę Państwa, jak powiem, że oczywiście, że się nie różni. Sztuka może być dobra bądź niedobra. Co Pan na ten temat sądzi, Panie Stanisławie?
Sztuka to sztuka. Jak nie ma sztuki, to jest malowanie, bo chodzi o to, że są twórcy, odtwórcy i są też artyści. Tyle. A co jest sztuką? Kto to wie? Jedni się mądrzą, drudzy się mądrzą. Są jakieś wytyczne, kanony i tak dalej, ale tak naprawdę na przykład czy zrobić, e, dobry kicz też trzeba umieć.
Mam nadzieję, że kiedyś dorównam temu panu.
Czy Pan Stanisław... No
No.
No masz.
właśnie, czy Pan Stanisław dla Ciebie, wujek, jest dla Ciebie inspiracją?
Musisz przegonić.
Jest wielką. Myślę, że wujek Stasio jest według mnie najlepszą osobą, która maluje ustami i stopami w Polsce.
Wiadomo.
Jeżeli nie w Europie, jeżeli nie na całym świecie.
Na świecie wiadomo.
Na świecie.
Wiadomo, <laughs> oczywiście, że tak. Panie Stanisławie, to chyba duża odpowiedzialność, co? Młody człowiek patrzy i się wzoruje.
Tak, tak, rzeczywiście.
Jak wygląda dom z artystą?
Normalnie, podlewa kwiatki. Karmi psy.
Wynosi śmieci.
Nie, nie wynosi, ale śmieci. Śmieci!
Czyli jednak coś tam ma z tymi śmieciami.
Ma, ma. <laughs> Śmieci to ostro, ale y, bo zamawia dużo na pyszne kropka p l, więc <laughs> tam zawsze na stole zostawia. Y, więc trzeba czasami się tam przegadywać, żeby tam... Ale generalnie ma takie same obowiązki jak każdy u nas.
Sprzątam talerzyki po sobie, nie gadaj.
Sprzątasz talerzyki, zgadza się. Nawet jak przychodzą do Stasia goście, to też poprawia dywany, czasami coś tam ogarnie, więc całkiem zwyczajnie. Dlatego jak Monika robiła film o naszym życiu, to myśmy byli strasznie zdziwieni, bo dla nas to jest nasze życie. Uważamy, że to jest wszystko, yy, że to tak wszędzie wygląda.
Nie widzimy w tym nic specjalnego. Ojciec mnie złości, ja jego też. Dziury lecą, lecą.
Ej, coś takiego. Teraz, jeszcze teraz coś co.
No nie? No. Yy...
Czyli nie ma, że się artysta zamknie w swoim atelier i w ogóle go życie nie
A niech spróbuje.
Nie, zamykam się, to prawda, ale to wtedy, kiedy
interesuje.
Jest mniej.
naprawdę mam ciężką robotę i nie mamy dzień.
Eee.
Może dwa, ale, ale teraz zmieniam trochę taktykę, bo, yy, bo mam, nie no, bo mam chytry plan i dlatego zmieniłem.
Ale to jak, jak my jesteśmy dwadzieścia pięć godzin nad obrazem? Ty masz chytry plan.
Tak, mam chytry.
To nie, nie mów, Stasiu, nie mów tego.
Ja jeszcze nie wiem, co to za plan, ale
Tak, tak.
Znaczy dobra, no, no, no chcę przej-, chcę przejąć władzę nad światem.
jakiś chytry, no więc ciekawie brzmi. A, to nie wiem, to nie wiedziałam.
Muszę powiedzieć, że już rok temu pan Stanisław mi zapowiedział, że będzie przejmował tak władzę nad światem, więc myślę, że już jest jakoś tam zaawansowany w tych
Ma chytry plan.
Plan jest nadal y, aktualny.
działaniach. Tak myślałam. Myślę, że ja Państwa zaproszę do oglądania tych obrazów i zadawania pytań ich twórcom.
Uciekniemy do Kolumbii.
Nie wiem, czy pan Grzegorz będzie mógł odpowiedzieć na pytania z pędzlem w ustach, ale zaryzykujemy.